Also.
Uh, not only
More about gel coat.
When the fourth round
Don't you call in the
Odpalcie silniki i grzejcie olej, gdyż w tym odcinku zajmiemy się reżyserem, który jest bardzo lubiany przez fanów motoryzacji. Artysta przez ponad czterdzieści lat głównie skupi całą swoją moc na jednej serii, yy, przyczyniając się mocno do rozwoju kina australijskiego i samego znaczenia scen kaskaderskich w filmach akcji. Na początku lat siedemdziesiątych w Australii, w Nowej Południowej Walii, powstaje jednominutowy film na studencki konkurs filmowy, stworzony przez dwoje braci studiujących medycynę. Jeden z nich dołączy do ekipy filmowej innego uniwersytetu w Melbourne i spotka się z tamtejszym uczniem kinematografii Byronem Kennedym. Cztery lata później świeżo upieczony doktor medycyny powie do Byrona: hej, chodźmy nakręcić Mad Maxa. I tak zacznie się czterdziestoletnia przygoda przez krew, pot i łzy australijskiego reżysera George'a Millera z rewolucyjną serią w świecie kinematografii, z prawdziwym jednorożcem efektów specjalnych i popisów kaskaderskich, z nieokiełznaną siłą natury i mocno ograniczonymi środkami. Ponieważ przy tworzeniu serii Mad Max Millerowi wszystko robiło pod górkę. Zbyt mały budżet ograniczający produkcję do minimum, kapryśne warunki pogodowe, odizolowanie od świata na głęboko wysuniętych planach filmowych na środku pustyni, czy niewystarczające możliwości techniczne. Wszystko wymagało od twórcy niesamowitej determinacji, upartości i pracowitości. Nieustępliwość reżysera po prawie czterech dekadach kręcenia filmów wypracuje w stylistyce jego obrazu chirurgiczną precyzję skoncentrowaną na postapokaliptycznym realizmie. Miller zawsze będzie dbać o bogatą scenografię, kostiumy, rzadko będzie korzystać z efektów komputerowych, aby jak najbardziej oddać realną wizję przyszłego świata po ostatecznej wojnie nuklearnej. Gdybanie reżysera szybko zamienia się w przepowiednie, kiedy twórca w obrazie będzie demontował system gospodarczy brutalnie zbudowany na przemyśle ropy naftowej. Ponieważ pomysł na serię Mad Max zrodził się w głowie George'a Millera po światowym kryzysie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, kiedy kraje arabskie wprowadzały sankcje na Stany Zjednoczone, wpływając na ogólnoświatową gospodarkę, zależną wtedy od ropy naftowej. Artysta zawsze próbował wyjść pomysłem z podstawowego schematu, skupiając się na symbolicznym znaczeniu obrazu, pisząc mocno okrojone scenariusze, zazwyczaj z czyjąś pomocą. Brak wykształcenia reżysera w dziedzinie kina spowodował swobodne patrzenie na obraz bez narzuconej formy. Dlatego w połączeniu z amatorem kina Byronem Kennedym zrewolucjonizuje swoim podejściem australijskie kino, które na tamte czasy było jeszcze w powijakach i mocno odstawało warsztatem czy wiedzą od kina europejskiego czy amerykańskiego. I widać to w pierwszym Mad Maxie nakręconym w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku praktycznie własnymi siłami Millera i Kennedy'ego. Australijskie studio nie zaufało wtedy lekarzowi do tego, by wystarczająco wspomóc go finansowo do wyprodukowania dystopijnego kina akcji. Dlatego doktor i filmowiec założą wytwórnię filmową i będą bazować również na własnych środkach. Po prezentacji w studiu Village Roadshow i trzech miesiącach mobilnego ostrego dyżuru Millera i Kennedy'ego, czy pożyczki od brata reżysera, udało się uzbierać ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów, by nakręcić film z kaskaderskimi popisami, niebezpiecznymi scenami akcji. Stworzony dwa lata wcześniej film Gorączka sobotniej nocy, który ludzie przez cały czas głównie tańczą, kosztowała trzy i pół miliona dolarów. Nakręcony dziesięć lat później tytuł Wożąc panią Daisy, gdzie przez dziewięćdziesiąt minut wozi się panią Daisy,
Slow down.
Kosztował siedem i pół miliona dolarów. Nakręcenie filmu akcji w zaledwie czternaście tygodni przy tak niskim budżecie było czystym szaleństwem i graniczyło z cudem. Jednak Millerowi jakoś się udało. Do castingu do ról zaproszono absolwentów australijskiej szkoły aktorskiej i głównym wymogiem decydującym o angażu było hasło odważnie wygla- wyglądający chłopcy.
Do you have any special skills?
Oh, yes. I do. I, I do voices.
Auta wykorzystywane w scenach wypadków wykorzystywano wielokrotnie, prostując obudowę młotkiem i malując wóz na nowo. W niektórych przypadkach farba nie, nie nadążała za wysychaniem. Państwowe drogi Australii wykorzystywane do kręcenia z początku twórcy filmu zamykali bezprawnie, bez konsultacji z miejscową policją. Podczas zdjęć ekipa filmowa nie mogła się komunikować drogą radiową, gdyż używane walkie-talkie kolidowało z częstotliwościami używanymi przez policję. Zakupione do obiektywów soczewki kamer używane wcześniej przez Sama Peckinpah yy, przy kręceniu ucieczki gangstera były tak wyeksploatowane, że tylko jedna działała poprawnie. Większość obrazu była kręcona jedną kamerą. Sam George Miller montował nagrany materiał filmowy we własnej kuchni. Cała produkcja była kręcona na jakimś szalonym instynkcie i widać go cały czas na ekranie. Miller z początku chciał kręcić film bez treści, skupiając się tylko na obrazie. Dlatego naiwna fabuła pisana na kolanie jest tutaj często prowadzona na siłę. Brak decyzji twórców, czy kręcić film bez słów, czy nie, odebrał tytułowi konkretne przedstawienie treści. Kwadratowe kwestie wypowiadane przez niedoświadczonych aktorów odciągają uwagę widza od symboliki prowadzonej w obrazie, na którą kładziony jest główny nacisk. Źle przycięte sceny, niesynchronizowany dobrze z dźwiękiem obraz deklasują tytuł do kina akcji drugiego, a nawet trzeciego rzędu. Brak doświadczenia ekipy fil- filmowej i samego reżysera oraz marginalny budżet produkcji zakłóci poprawną komunikację między twórcą a odbiorcą, sprowadzając obraz do zwykłego kiczu. Dlaczego więc Mad Max stał się kultowym hitem, niewyobrażalnie zyskując rzesze fanów na całym świecie?
Założenie twórcy o dystopijnym świecie bazującym na ropie naftowej, brutalnej wizji kontrolowania gospodarki jako władzy, ubraną w kłamstwa o wolności i wykorzystywaniu systemu, jest sprowadzone przez twórcę do chaotycznej, niekontrolowanej anarchii postępującej w reakcji łańcuchowej. Twórca pokazuje, że w końcu ograniczona substancja mocy, jaką jest tutaj ropa, zostanie spożytkowana do tego stopnia, że tylko najsilniejsi, najbardziej brutalni osobnicy gatunku będą mieli do niej dostęp. Sprowadzi żądzę władzy do zwierzęcego instynktu, a nasz gatunek przyrówna do zwierząt, pozbawionych zahamowań dyktowanych przez sumienie. Dlatego obraz dehumanizacji ubrany jest przez autora w destrukcję i rosnącą regresję gatunku. Scenariusz w tym filmie ograniczony jest specjalnie do prymitywnych kwestii, w których George Miller waży takie zagadnienia jak miłość, przyjaźń, prawda, praworządność, żądza i siła w upadającej cywilizacji. Kiczowata forma, na jaką po części reżyser był skazany, nie przeszkadza treści zawartej w obrazie filmu. Dodatkowo premiera Mad Maxa zbiega się z kolejnym kryzysem naftowym wywołanym przez rewolucję irańską, podkreślając powagę obrazu. Kolejnym czynnikiem wpływającym na film był strzał w dziesiątkę przy wyborze pierwszoplanowej roli. Świeżo upieczony aktor Mel Gibson przebije się mocną osobowością przez drewniany scenariusz i całkowity chaos podczas produkcji, tworząc niezastąpioną postać w świecie kina. Symbioza Mela Gibsona z reżyserem, będąca głównym atutem scalającym całą trylogię Mad Maxa, ukształtuje karierę nie tylko aktorską, ale również reżyserską młodego mężczyzny, prowadząc go w finale do statuetki Oscara za reżyserię, której nigdy nie zdobędzie George Miller. Mad Max, korzystając na pracowitości i upartości reżysera, świetnej rzetelności producenta Byrona Kennedy'ego oraz talentu aktorskiego Mela Gibsona, zarobi w końcu na całym świecie ponad sto milionów dolarów, obejmując rekord Guinnessa w kategorii najbardziej opłacalnego filmu. Produkcja zdetronizowana będzie dopiero po dwudziestu latach przez studencki obraz Blair Witch Project.
Kosmiczne pieniądze, jakie zarobi studio Village Roadshow i samo studio Miller Kennedy, yy, dadzą całkowitą władzę twórcom nad tworzeniem kolejnych dwóch części Mad Maxa. Zdecydowanie większy budżet w porównaniu do pierwszej części pozwoli w końcu Millerowi i na stworzenie postapokaliptycznego obrazu, którego brakowało w pierwszej części. Największą siłą reżysera napędzającą sequel z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku Wojownik Szos będzie pokorna praca nad ulepszaniem tego, co źle wyglądało dwa lata wcześniej. Autor kładzie mocny nacisk na poprawny montaż filmu, konstruuje zwarty, ale krótki scenariusz, dba o kontakt z całą ekipą filmową, odważnie eksperymentuje z efektami specjalnymi, mocno rozbudowuje sceny akcji. Miller w tym obrazie zrewolucjonizuje sztukę kaskaderską w kinematografii, kręcąc całkowicie sceny w ruchu, nie korzystając ze statywów, szyn i wózków, umieszczając kamerę wraz z operatorem przez całą produkcję w pojeździe. Technika ta wymagała niesamowitej odwagi artysty, który wielokrotnie ryzykował całą produkcją innowacyjnym spojrzeniem na kręcenie scen akcji. Autor wyrusza z planem filmowym na pustynię, gdzie na tamte czasy i możliwości australijskiej kinematografii nie miał on dostępu do materiału surowego. W ciemno kręcony obraz nadał nowy kierunek w świecie kaskaderskich filmów, będąc wśród zagorzałych fanów serii najlepszą częścią, balansującą prostą historię z odpowiednią ilością akcji. Najbardziej charakterystyczną sceną w filmie, która zaliczy produkcję do kanonu kinematografii, jest słynna scena pościgu, w której widać oryginalny, bezkompromisowy styl autora, wychodzący odważnie z formy kręcenia standardowych produkcji. Artysta mocno schowa za akcją treść, w której po raz kolejny skrytykuje gospodarczy system oparty na ropie. Pokaże, że nawet po upadku cywilizacji ludzkość będzie próbowała trzymać się starych systemów. Dlatego skonstruowany, zamknięty obóz wokół szybu naftowego będzie symboliczną enklawą mniejszości ludzi, którzy zrezygnują ze starych dóbr na, na rzecz tak zwanej ziemi obiecanej. Miller to właśnie pozornie prosty reżyser, który konstruuje bardzo łatwe, prymitywne scenariusze, zostawiając dużo już miejsca na interpretację treści w obrazie, chowając się często za rozbudowaną Akcją. Minimalizm w przekazywaniu informacji autora jest zabiegiem, który ma sprowokować widza do szukania treści w obrazie, charakterystycznym dla zdecydowanie cięższych reżyserów niż George Miller. Jednak w odróżnieniu od nich Australijczyk kręci kino szybkie, agresywne, przyjazne dla zwykłych odbiorców. Jednak pasję widoczną przy kręceniu obydwu części Mad Maxa artysta straci podczas przekształcania fabuły do trylogii. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku przy wybieraniu miejsca do kręcenia następnego tytułu podczas oględzin terenu ginie Byron Kennedy w wypadku w helikopterze, zostawiając George'a Millera samego z całą produkcją. Tragedia, jaką przeżyje przyjaciel producenta, wpłynie na motywację reżysera. Miller straci zainteresowanie produkcją do tego stopnia, że ograniczy swoją rolę do kręcenia tylko scen akcji, ustępując ze stołka reżyserskiego przed jeszcze mniej doświadczonym reżyserem. Przez to skazuje prowadzenie obrazu na brak konkretnego kierunku. Wyprodukowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku Mad Max pod kopułą gromu w porównaniu z dwiema poprzednimi częściami jest już mętną zupą. Z fabuły nie klaruje się konkretna krytyka czy konstruktywna opinia. Główny bohater swoją obecnością niewiele zmienia, a akcja filmu ograniczona jest w dużej mierze do jednego miejsca, pozostawiając mało czasu na pościgi, które są sylwetką serii. Samo zwiększenie grupy docelowej do dzieci powyżej trzynastego roku życia spowodowało, że obraz przestał ryzykować brutalną krytyką systemu gospodarczego. Miller rezygnuje tutaj z destruktywizmu, prowadząc fabułę ku konstruktywnej krytyce, kładąc nadzieję w nowym pokoleniu na lepsze jutro. Mimo iż wciąż autor będzie szlifował swój fach, budując głęboki klimat postapokaliptycznego świata, ekspansywną scenografią, przesuwając czas akcji aż o piętnaście lat, ulepszając sceny walk, to nie poprowadzi produkcji w konkretnym kierunku. I na to złożyła się nie tylko śmierć Kennedy'ego, ale również oryginalny pomysł na film, który nie wliczał postaci Maxa i miał być niezależną produkcją niezwiązaną z serią. Jednak po raz kolejny obraz ratuje Mel Gibson, który po tej produkcji będzie dostawać coraz to poważniejsze role. Aktor jako jedyny ze wszystkich odtwórców radzi sobie z brakiem reżysera przy kręceniu scen fabularnych. Swobodnie oddaje naturalizm postaci, gdzie większość aktorów gra sztywnie.
Kłócąc się z prowadzonym tempem fabuły. Trzecia część niewiele wnosi treścią czy akcją do poprzednich Mad Maxów, jednak nie, nie odstaje jakoś mocno od całej serii, zamykając zwarcie trylogią stworzoną zaledwie w niecałe dziesięć lat, co było wyczynem w tamtych czasach, szczególnie w kinematografii australijskiej. Autor, dedykując ten tytuł zmarłemu przyjacielowi, współtwórcy Mad Maxa, rozstaje się z serią na ponad piętnaście lat. Moim zdaniem powrót reżysera do serii po tak długiej przerwie jest strzałem w dziesiątkę. Artysta skieruje całą swoją moc i wszystkie doświadczenia tego, czego się nauczył na przestrzeni poprzednich trzydziestu lat, skoncentruje w jednym dwugodzinnym pościgu. Również skorzysta z nowych nowinek technologicznych, które ułatwią mu prowadzenie obrazu, do którego dostępu nie miał wcześniej reżyser. Sam osobiście do tego tytułu wracam przynajmniej raz w roku. Obsypany Mad, Oscarami Mad Max na drodze gniewu spowoduje, że George Miller odzyska władzę nad całym projektem i w, na dzień dzisiejszy próbuje dogadać się z studiem Warner Bros. I przepchać, przepchać kolejne dwa scena-, scenariusze. Zachęcam do oglądania filmów George'a Millera, nie tylko Mad Max, z racji prowadzenia jego obrazu, jego wizji właśnie reżyserskiej, która mimo, mimo wszystko jest troszeczkę oddalona od, od tego głównego nurtu. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Siema!